Off and on.
A więc nowy system nie będzie już polegać na tym, że idziesz do pracy, ciężko pracujesz i zarabiasz pieniądze.
So my incentive system is not you go to work and work hard and you get money.
Twój dostęp do twoich pieniędzy będzie zależeć od tego, jak zachowywałeś się w ciągu ostatnich 5 minut.
My incentive system can be based on how you behaved in the last 5 minutes, on a 24/7 basis.
24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Waluty CBDC będą emitowane przez banki centralne, takie jak Amerykańska Rezerwa Federalna czy Bank of England, a nie przez banki detaliczne.
CBDCs, as the name suggests, would be issued by central banks like the Federal Reserve in America and the Bank of England, not by high street banks. They would signal the end of cash, and every transaction you make would be transparent and held on a permanent database.
Oznacza to koniec gotówki. Każda twoja transakcja będzie dla rządu widoczna i zapisywana na stałe w bazie danych.
Crucially, under a net zero regime, your carbon footprint could be at the heart of the system.
Co kluczowe, w ramach reżimu zeroemisyjnego twój ślad węglowy może być w samym centrum tego systemu.
We're developing, through technology, an ability for consumers to measure their own carbon footprint.
Rozwijamy technologię, dzięki której konsumenci mogą mierzyć swój własny ślad węglowy. Czyli co takiego?
What does that mean? That's where are they traveling?
Dokąd podróżują, w jaki sposób podróżują, co jedzą, z jakich usług korzystają, czyli indywidualny system śledzenia śladu węglowego.
How are they traveling? What are they eating? What are they consuming on the platform? So individual carbon footprint tracker.
This can be the infrastructure for a carbon credit system.
Oni budują infrastrukturę dla systemu kredytów węglowych.
It's totalitarian control, and if people
To system kontroli totalitarnej.